Witam Was na moim kanale. Dziś przechodzimy do paczki z katalogu już grudniowego, tak, tego świątecznego. Co prawda już jest późno, bo dzisiaj jest 11, ale wybaczcie, ja ostatnio, nie wiem, już w tym roku od jesieni już drugi raz choruję, więc spróbujemy szybko nagrać to otwarcie paczki. Może się nie zakaszlę. Ewentualnie jak ktoś by miał coś sprawdzonego, bo tak mi się zdaje, że jestem drugi raz chora, więc powinnam coś wziąć na podniesienie odporności organizmu, więc jak ktoś ma coś sprawdzonego, bardzo chętnie sobie to przywłaszczę. Rzeczywiście nie mówię o tych rzeczach, które są reklamowane w telewizji, tylko naprawdę sprawdzone rzeczy, które są praktyczne. A więc może przejdźmy do paczki. Ja w swoim zamówieniu miałam tak, na początku. Oczywiście paletka cieni, te cienie już pokazywałam. To jest ten kolor Złota Królowa. Tak, tutaj sobie klientka, o widzicie, jak dziwnie mówię. Zobaczymy, może jakoś przejdzie mi. Jest to paletka Złota Królowa. To są cienie te w brązach. Ja Wam pokazywałam, tu nie będę otwierała, bo to jest dla klientki. I do tego zamówiła sobie tą kredkę. Też z tej serii, z tych nowości. To jest Golden Crow, o ile dobrze czytam. To jest taka beżowo-diamentowa kredka. Także tutaj miałam i ona, jeżeli ktoś ma ochotę zamówić, cienie są po 37,99, a kredka 12,99. Także tak, to w moim zamówieniu. Lecimy dalej. Jeszcze miałam tak, o z tej serii, prawda, z serii z Morza Martwego, czyli balsam do ciała w takim fajnym, pięknym słoiczku i do tego scrub. Także tutaj też zamówienie klientki, nie będę tego otwierać, ale tak mi się zdaje, że chociaż zaraz przejdziemy do takich rzeczy, których lider dostaje, może zamówić w tańszej cenie. Także mi się zdaje, że ta seria będzie przychodziła chyba w takim albo opakowanie, no sprawdzimy wszystko w swoim czasie. Tak, co tam jeszcze mamy? Mamy tonik z aktywnym węglem w moim zamówieniu. Proszę bardzo.
Jeszcze mam tutaj z serii Lux pomadka kremowa szminka z czystym jedwabiem. Tu Wam pokażę, bo tutaj już przynajmniej otworzę i pokażę kolor. Bo tu jest mojej sąsiadki, ja z nią rozmawiałam. Ona powiedziała, że to dla niej tak będzie zaraz używać, więc o, taki kolorek. To jest, co to jest za kolorek? Silky Apricot. O, coś takiego. Bardzo fajne, te w ogóle produkty z Luxa bardzo dobre. Także już. O. I jeszcze tutaj mamy dodatkowo ten puder. Puder prasowany też Luxa. Tu jest akurat na prezent, więc już nie będę otwierała. To też dla tej sąsiadki, ale ona powiedziała, że to na prezent to lepiej nie otwieraj, bo nie wiadomo, kiedy ktoś sobie będzie otwierał, także tego nie będę otwierać. Co tu dalej mamy? Dalej mamy, a jeszcze mamy, była taka promocja, tak, że jeżeli się tak zamówiło dwa te, zaraz poszukam. Jak się zamówiło dwa te płyny do kąpieli, to była mniejsza cena. I tu klientka zamówiła, zaraz jak znajdę Wam, tak, po 15,99 wychodziły, bo tak normalnie 17,90, a tak jak się dwie sztuki zamówiło, wyszło 15,99. I tutaj przepiękny zapach, to są goździki, akordy skórzane. No przepiękny zapach, mnie bardzo urzekł. On jest taki cieplutki, otulający. No przepiękny. Bardzo polecam naprawdę ten zapach tych płynów. Tam jeszcze chyba wyszły żele, czy coś skłamałam? Mgiełki na pewno. I chyba żele, chyba i żele pod prysznic z tej serii. Z tego co pamiętam. No przepiękny zapach. Co jeszcze w moim zamówieniu? W moim zamówieniu, a no to wiadomo, kredki. Kredka jest Golden Crown. A ja coś pomieszałam. Tak, to jest ten Golden <laughs> Crown do tego zestawu, a tutaj mamy Black Brown, taka kredka z glimmersztyków, też dla klientki. Jeszcze w moim zamówieniu były te torebki, które już pokazywałam. Zaraz zobaczę, jeszcze raz je może otworzę. Tu jest dla Tu jest tam dla rodziny, więc Wam pokażę. O, to są te torebeczki, które mają tak tutaj jedną przegródkę. One są na takim długim pasku. Tutaj mamy, o, taka po prostu jedna kieszeń na takie o wyjście, jak to się mówi, do sklepu, żeby wrzucić, czy na spacer, tak, wrzucić sobie coś tam w portfel, jakąś tam grzebień, takie drobiazgi, prawda, i wychodzimy. Także coś takiego. I jeszcze miałam w zamówieniu, znaczy ja sobie zamówiłam sobie, ja już to rozpakowałam, oczywiście nie wytrzymałam, musiałam to rozpakować. Chciałam sobie zmierzyć taką tą sukienkę, tak, tą naszą sukienkę, która była w katalogu chyba 79,99, czyli około 80 zł. Nie wiem, czy ją tak na szybko znajdę. No nie wiem, mniejsza z tym, na której stronie. To była taka sukienka. Ja zamówiłam sobie M-kę. A mnie tak jest niby dobra, niby troszkę za duża, chociaż ja już potrafię i L-kę czasami coś tam zamawiać, no ale nie z Avonu, bo Avon to trzeba, mi się zdaje, że rozmiar mniejszy. Także ona ma tak w serek, tak, to ma takie wycięcie w serek, rękawy 3/4, taka lekko rozkloszowana, no fajna, bardzo fajna, zwłaszcza że ona jest bawełniana. Ja uwielbiam bawełnę z Avonu, naprawdę i bardzo fajnie się nosi i no i dobre są te bawełny, tak? I zamówiłam sobie jeszcze, tu zaszalałam chyba z rozmiarem, L-kę piżamę, bo myślałam, będzie taka luźniejsza. I zamówiłam sobie taką piżamkę. A piżamka jest z krótkim rękawem, kosztowała 59,99. Zobaczcie, jakie ma piękne to wykończenia na rękawach i tak samo na dole w nogawkach. To są taka piżamka letnia, tak zwana. O, zobaczcie, jakie piękne te wykończenia. Takie ładne, misterne. To będzie L-ka, no i zobaczymy. To jest piżama, więc ona może być luźniejsza. Jeżeli nie odsprzedam nikomu, to będzie ta. Jak odsprzedam, to zamówię sobie M-kę, bo ta jednak jest za duża. Wolałabym mniejszą, no ale wiecie, to jest piżama, tak? Nie przesadzajmy. Nie jest to coś nie wiadomo tego. W tym po ulicy się nie chodzi, chociaż w lecie może gdzieś na, jak to się mówi, do latania, na podwórko, być może można wykorzystać. I jeszcze mamy tutaj tak, to są takie rzeczy, które lider dostaje, może zamówić za mniejszą cenę, czyli w tym miesiącu, co tu mamy z nowości? I tak, dostaliśmy Ten purblankę taką nową, która ona, co ona tutaj ma? Promienne nuty wiciokrzewu i francuskiej mimozy, która podnosi na duchu, kwitnąc w środku zimy na kremowej chmurce piżma. Zobaczymy ten zapach. Ja jestem bardzo ciekawa, bo tak jakoś zielony. Ja lubię kolor zielony. No, powiem Wam, taki świeży. No ja bym powiedziała, że wiosenny, ale rzeczywiście pisze, która w środku zimy na kremowej chmurce piżma podnosi na duchu na pewno. Bardzo fajny, taki orzeźwiający zapach, jak ktoś lubi właśnie takie orzeźwienie, więc na pewno będzie się podobać. Jest to taki orzeźwiający, świeży zapach, no taki pozytywną energią nadaje. No fajny, ciekawe jak będzie z trwałością, ale zapach taki delikatny, jak to purblanki, ale ładny i troszeczkę tam takiej słodkości tak pod koniec gdzieś tam czuć. Mamy tutaj jeszcze tak, właśnie tak jak mówiłam, ta seria, tak mi się zdaje, że ta seria być może będzie, nie wiem, zmieniać opakowanie, bo to są też minerały Morza Martwego, tak? Także taka nowość i tutaj przeczytamy, co tu pisze. Tak, twój ulubiony rytuał spa z minerałami Morza Martwego. Teraz z nowymi produktami, aha, bo będą jeszcze nowe opakowania. Ja tylko zamówiłam ten zestaw z serii takiej właśnie dla lidera. Zaraz tutaj otworzymy. Fajnie, że zobaczcie, jest zabezpieczony, zapieczętowany, także to jest fajne, bo nikt tam już nie będzie mówił, że to było używane, tak? Od razu będzie widać, że produkt był używany. Och, a ja jak zwykle mam problemy z otworzeniem, po prostu zrobiłam tu dziurę, no i wraz się nie mogę. Widzicie, to naprawdę te rzeczy są tak zabezpieczone, że <laughs> ja zawsze mam problemy. O, fajne takie masełko, gęste. No może ciupeńkę, ciupeńkę mi się zdaje rzadsze. Ręce są bardzo nawilżone. Także chyba, no, zobaczymy dłużej, ale w tym momencie może ja za dużo tego nałożyłam. Tak chciałam zobaczyć, a jeszcze miałam swoje ręce trochę wyschnięte. Wiecie, jak to przy chorobie, że i usta wysychają i I dłonie, także no zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Fajnie. I co tu jeszcze w nowości? W nowości mamy też właśnie to serum takie hialuronowe. Do tej pory mieliśmy serum 1,5%. Tu w nowości mamy powiększone do 3,5%. I przeczytajmy, co tutaj jest napisane. Poznaj nasze serum 3,5% z kompleksem kwasu hialuronowego dla efektu głębokiego, wielowymiarowego nawilżenia. Intensywnie nawilża, zatrzymuje wodę dla natychmiastowego efektu napięcia skóry. Uzupełnia poziom kwasu hialuronowego i nadaje gładki i sprężysty efekt na skórze. Także coś fajnego. Zaraz otworzymy. Tak, i już mamy produkt. Tak, czyli to jest ten 3,5%. Sprawdźmy. On jest taki troszeczkę gęściejszy, minimalnie. Szybko się rozprowadza. Jeżeli robi to wszystko, co obiecują, to będzie to bardzo fajny produkt. O, super, nie sprawdzę, jak pachnie, dlatego że dopiero nałożyłam sobie ten balsam z Morza Martwego, jeszcze tym psiknęłam, więc zapach, mi się zdaje, że to jakiegoś zapachu specjalnego nie ma, a co do skuteczności, to będziemy próbować i zobaczymy, jaki będzie efekt. No fajne to, mi to cieszy, że z 1,5 na 3 weszło, tak, że, czyli więcej tego kwasu jest, czyli więcej nawilżenia. I trzeci produkt, czyli trzeci produkt to mamy taki puder mineralny. Kiedyś było, kiedyś z serii Mark, tak, był taki puder mineralny. Mi się zdaje, że oni może chcą wrócić do tego pudru, bo dużo było osób, które no, chciały, prosiły, żeby ten produkt wrócił. Ja szczerze mówiąc pudru sypkiego używałam do tej pory, znaczy może nie do tej pory, bo przez jakiś dłuższy czas, ale z Oriflame'u, bo ja jestem też w Oriflame i byłam bardzo zadowolona. Potem też on gdzieś znikł i się pokazał. Tego nowego już nie testowałam, a ten z chęcią wypróbuję. Także o, to jest taki transparentny, tak, do zmatowienia cery, ogólnie do utrzymania makijażu.
Dłużej. A więc jest to puder, formuła z naturalnymi, mineralnymi pigmentami, kryje, wyrównuje koloryt skóry i wydobywa jej blask. Z SPF 15, odpowiedni dla cery wrażliwej. Także on będzie już w przyszłym katalogu styczniowym za 26,99. Jestem taka mądra, bo otworzyłam katalog, bo już nam przesłali katalogi na styczeń. Także i to są właśnie te cztery nowości, które wejdą w przyszłym katalogu. Ja jeszcze żałuję, że nie zamówiłam sobie, zaraz Wam pokażę. Chociaż jeszcze wiadomo, jeszcze będę składała zamówienia. Nie zamówiłam sobie tego płynu do kąpieli. I bardzo żałuję i chyba muszę to nadrobić, bo tak jakoś mi gdzieś mi myślałam, że to może będzie w nowościach, tak sobie pewnie pomyślałam, że tak patrzę, a być może dla tych nowościach dla lidera, które możemy kupić po niższej cenie, pewnie będzie, ale się okazało, że nie było. Także nadrobię to, zamówię i powiem Wam, jakie są moje wrażenia zapachowe. I co my tu mamy? Oczywiście dostajemy do zamówień zawsze różne próbki, tak? Różne, różne, przeróżne próbki. Także ja tutaj może nie będę się rozczulała, bo wszyscy te próbki pokazują, ale w każdym zamówieniu każdy klient w zależności od poziomu dostaje albo mniej tych próbek, albo więcej, prawda? Także tutaj po to, żeby sobie przetestować różne produkty, zobaczyć. O, na przykład ten krem bardzo polecam, bardzo fajny krem, nawilżający do cery wrażliwej, redukuje zmarszczki, stymuluje kolagen, ukaja skórę, tak, zwłaszcza w okresie zimy. Wiadomo, że tą zimę musimy smarować, bo inaczej ona będzie się wysuszała, pierzchła. Tak samo jak kremy do rąk w tej chwili powinny iść w ruch, jeżeli ktoś nie używa. Takie dość dobrze nawilżające, odżywcze, żeby ta zima, tak, mróz nam tych rąk, wiadomo, niektórzy aż takie mają egzemy z tego mrozu. Także każdy różnie reaguje. Jeżeli ktoś ma cerę wrażliwą, to tym bardziej smarujemy i twarz, i ręce przed wyjściem na dwór. I tyle chyba w tym zamówieniu. A jeszcze chcę Wam, żebyście nie zapomnieli. Ja oczywiście, jak zwykle, mam straszny bałagan, jak pokazuję. Ta ulotka od 16 jeszcze działa, także o, może tak z grubsza pokażę, bo ona jest taka malutka. Takie produkty jeszcze możemy zamówić w cenie promocyjnej, tak, w dobrych cenach.
I tutaj widzę, że chyba Cherish może będzie, nie wiem, czy to taka cena, bo coraz rzadziej go widać, nie wiem, czy nie będzie wycofywany, także jak ktoś by chciał, to dobrze jest się zaopatrzyć, zwłaszcza że cena wspaniała, można wykorzystać. I chyba to było tyle. A no i oczywiście dostaliśmy też katalogi. O, ja już coś przewracam. Dostaliśmy katalogi na styczeń. Tu mamy właśnie, był taki konkurs chyba w lecie dla liderek i tutaj dwie panie wygrały i mogły się pokazać na fokusie styczniowym. Bardzo fajnie, gratulujemy paniom za to, że nie wiem, co tam trzeba było zrobić, ale no fajna, fajna pamiątka taka, tak, że mama czy tam ktoś z rodziny jest w gazecie. No i mamy ten produkt, tak, czyli katalog styczniowy. Właśnie te wszystkie nowości, które Wam pokazał, pokażą się na ostatnie dobrych cenach 9,99 kredki. Dużo rzeczy w takich cenach bardzo przystępnych, obniżonych, tak, wiadomo, styczniowe wyprzedaże będziemy mieć. I chyba to wszystko. Ja pewnie będę składała jeszcze zamówienia. Będę Wam na bieżąco, postaram się na bieżąco pokazywać. Ja miałam więcej tych rzeczy, tylko już część oddałam, więc to, co zostało, albo coś, co jest dla mnie, to Wam pokazałam. No, sukienki jestem bardzo zadowolona, bardzo fajna. Na tym powiedziała, że gdzieś do pracy, na takie spotkania też można było takie świąteczne wykorzystać, bo to są w kolorach czerwieni, tak, także bardzo fajne, no nie wiem, w takich kolorach, prawda? To jest irys chyba, irys, tak. Także zapraszam do następnego razu, do następnej otwarcia paczki. Do usłyszenia, pa!